Jestem Kaj. Jak m- I jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mam nadzieję, że Skylar, Nia i Cole wreszcie się dostali do przeklętej krainy. No i to było wszystko. Nie wiem, może Harumi jeszcze coś zrobiła. Ym, I jeszcze nie wiem, więc yy, ten. Oni już są w przeklętej krainie, mam taką nadzieję. Niech uratują mistrza Wu. Muszą. W przeklętej krainie. Ja myślę, że już jesteśmy w tej przeklętej krainie. Ja też. Ej, patrzcie, to moja włócznia. Gdzie? No co? No faktycznie. Co ona tu robiła tyle czasu? Ta w- twoja włócznia. No nie wiem. Teraz musimy tylko znaleźć mistrza Wu. Ej, patrzcie, to mistrzu przecież. Jest, m- znaleźliśmy go. Mistrzu, wyciągnę cię stąd. Ja. O, co się stało? Gdzie ja jestem? No, Harumi cię wysłała do przeklętej krainy, krainy przecież. No właśnie, Lloyd uwięziony. Ten, nie. U, nie uwolniony, tylko uwięziony, czy jakoś. Tak, no nie, już uwolniliśmy go. To dobrze. Ale jest jakaś droga z powrotem? Bo mistrzu ja nie do końca wiem. Nie wiecie, jaka jest droga z powrotem? Nie, nie wiemy. O nie. To musimy tu chyba zostać. Przynajmniej mam tarczę i dwa miecze. O, to chcę jeden. Da się domontować tylko miecz do tej tarczy. Zobaczę, jak ona wygląda. Nie no, taki, taki miecz, tylko że z takim małym... Taką tarczą. No. Ciekawe, co teraz robi Harumi. Żeby nie udało się jej wskrzesić tylko Lorda Garmadona. No, to by było już najgorsze. Hm. U Harumi. Mam już jedną maskę. To jest maska iluzji. Ale potrzebuję jeszcze dwóch, żeby wskrzesić Lorda Garmadona. Ciekawe, kiedy ta, ten pan wróci. Nigdy ich, nigdy nie znajdzie tych ninja. Po co ja go, go w ogóle wybrałam? O, jesteś nareszcie. Gdzie ty byłeś? Masz jedną złą wiadomość i jedną dobrą. To najpierw powiedz tą złą. Ninja uciekli. Jak to ninja uciekli? Nie ma ich? Nie ma ich w całym mieście. No nie. A jaka jest, do... A jaka jest dobra? Znalazłem maskę nienawiści. Pokaż. Jest tutaj. Jest! Teraz potrzebujemy jeszcze maski iluzji. Wtedy będziemy mieli wszystkie i wskrzesimy Lorda Garmadona. Ha, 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 ha.